Cześć, mam na imię Sławek. Witam Ciebie w kolejnej lekcji Drupala dla średnio zaawansowanych Drupalomaniaków. Dzisiaj uruchomimy sobie taki moduł jak Feedback. Jest to właściwie pewien gadżet, ale bardzo przydatny przy dużych projektach, a mianowicie coś takiego jak zgłoszenie błędu. Kliknę sobie na online drupalomania kropka p l i jak pewnie zauważyłeś, cały design jest jak jest, nie zmieniałem go w ogóle, jednak w prawym dolnym rogu dodałem taką zakładkę Znalazłeś problem. Klikając w to, następnie wpisując wiadomość, na przykład nie wyświetla fotki w artykule, widzę automatycznie, że mogę sobie wysłać takie, taką informację, że jeśli wystąpił błąd lub chcesz napisać do nas, proszę skorzystać z szybkiego formularza. No i klikam sobie wyślij. Dziękujemy za wysłanie zgłoszenia. Mogę sobie od, rozwinąć i właściwie wszystko. Cała ta funkcjonalność jest naprawdę niewielka, ale ona pozwala tak naprawdę zgłaszać i raportować do Twojej witryny w bardzo prosty sposób każdemu użytkownikowi elementy dotyczące no, wadliwych powiedzmy modułów, niewyświetlającej się treści, no czegokolwiek. To jest przydatne, bo możesz mieć taki konsultowany tryb zmiany swojej witryny poprzez właśnie feedbacka. Tak naprawdę co to jest? Po pierwsze to jest moduł, który musimy sobie pobrać standardowo z Drupal kropka org, nazywa się Feedback. Dałem link przy kursie, także spokojnie możesz go sobie zainstalować. Jest tylko parę kroków do zrobienia, które musimy teraz przeanalizować. Wejdę i zaloguję się do swojego Drupala. A po zalogowaniu się usunę tak naprawdę wszystkie elementy, które są związane z feedbackiem, żeby Ci pokazać standardową uruchomioną opcję modułu. Tak więc daj mi chwileczkę, zmienię tutaj tylko ustawienia i za chwileczkę będziemy działać dalej. Po ściągnięciu i zainstalowaniu modułu standardowo, oczywiście uruchamiamy go w zakładce moduły. Mamy coś takiego jak feedback i właściwie rozwijaną listę anglojęzyczną. Tutaj nawet widzisz jeszcze, że wysłany ostatnio feedback z Anonima jest automatycznie dla użytkownika administratora widoczny. Tak naprawdę nie chcemy mieć wersji angielskiej, bo interesuje nas wersja polska. Pokażę Ci teraz krok po kroku, jak to zmienić. Jednak gdzie jeszcze znaleźć informacje z feedback? Bardzo prosto. Wchodzimy sobie w raportach i tu mamy feedback message. Oczywiście to wszystko musimy pozmieniać, spolonizować, ustawić tak jak my chcemy, więc krok po kroku zaczniemy działać. Uruchomiony moduł nie wymaga żadnej konfiguracji. Jedyne co, to musimy wejść w budowę witryny i tłumaczenia interfejsu. I teraz po kolei będziemy sobie tłumaczyć interfejs. Po pierwsze przetłumaczymy sobie słowo feedback.
Czyli wpisujemy feedback i szukamy. I tak naprawdę feedback znalazł nam w dwóch modułach, które nas interesuje. Mnie interesuje feedback message, messages i feedback. Tak naprawdę feedback messages to są wszelkiego rodzaju, ja to sobie nazwałem zgłoszenia błędu. Kliknę więc edytuj i wpiszę tutaj zgłoszenia błędu. Zachowaj. Gdzie mi się to pojawiło? Automatycznie w raportach mam zgłoszenia błędu. Jak widzisz, jest już to dodane bez najmniejszego problemu. Kolejna rzecz, żeby zmienić feedbacka, czyli to nasze hasło, budowa witryny, tłumaczenia interfejsu, szukaj i oczywiście wpisujemy sobie feedback. Klikamy i właściwie kolejna rzecz, którą musimy sprawdzić, czyli interfejs standardowy, akurat tutaj nie do bloku, nie feedback form, tylko feedback standardowy, edytuj. I ja sobie to nazwałem jako znalazłeś błąd i znak zapytania. I już proszę bardzo, znalazłeś błąd? Super. Rozwijane, ale nadal mamy tak naprawdę tutaj całą tą, tą wiadomość anglojęzyczną. Nie chcemy, żeby nas, nasz internauta się tym przejmował i widział, więc właściwie wybierzemy sobie jedno takie jakieś w miarę inne słowo z komunikatu. Ja sobie wezmę experience. Oczywiście wszukaj, wrzucę, klikam. I teraz muszę odnaleźć tak naprawdę, do którego modułu mi się to będzie odwoływać. Ja będę szukał sobie modułów komunikacji gdzieś tam lokalizacji admin builds modules, więc będziemy teraz powolutku jechać i szukać moduły, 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 admin builds modules jest, czyli właściwie ta nasza wiadomość, którą mieliśmy w feedbacku, zobacz, jest idealnie taka sama. Klikam sobie edytuj i tu już sobie po prostu wkleję tą moją wiadomość, którą miałem wcześniej, żeby nie pisać, zachowaj tłumaczenie. I od tego momentu możemy się cieszyć właściwie gotowym feedbackiem. Oczywiście musimy jeszcze ustawić uprawnienia do feedbacka, bo po co nam feedback, skoro powiedzmy niezalogowany użytkownik nie może nawet z niego korzystać. Standardowo wchodzimy w zarządzanie użytkownikami, uprawnienia. Tutaj oczywiście szukamy sobie czegoś takiego jak feedback. Proszę bardzo. Access Feedback Form. Dodałem tutaj, o, trzem mogę dodać, żeby mieli możliwość dostępu. Nie mogą widzieć wiadomości z feedbacka. Zachowam konfigurację. I właściwie od tego momentu mogę się cieszyć gotowym rozwiązaniem. W raportach zgłoszenia błędu mogę sobie konkretnie zobaczyć, z jakiej e, przeglądarki zostało zgłoszone to ten dany błąd, co on w ogóle dotyczył. Tak naprawdę, jak widzisz, one są poukładane tutaj od najstarszego do najnowszego, niechronologicznie. Oczywiście z jakiej strony ktoś pisał i to też tak naprawdę pokazuje mi co i jak, jeżeli chodzi o użytkowników. Oczywiście mam użytkownika, mam czas, datę. Myślę, że ten moduł tak naprawdę usprawni Tobie działanie w wielu witrynach, w których obawiasz się, że wszystkiego nie przetestowałeś. Moduł feedback jest tak naprawdę bardzo fajnym modułem. Jest to bardzo prosty moduł, bo tak jak widzisz, klikając mamy gotową wiadomość, możemy sobie to zwinąć. Jakoś nie przeszkadza, nie robi problemu, nie wymaga większej konfiguracji, wpisywania maila. Banalny moduł, ale przydatny moduł, kiedy tworzymy powiedzmy portale społecznościowe i chcemy mieć właśnie system raportowania błędów dla użytkowników z różnego poziomu zarządzania. Z mojej strony dzięki za obejrzenie kursu. Zapraszam Ciebie na drupalomania kropka p l. Na dole masz propozycje kursów. Napisz, co byś chciał jeszcze zobaczyć w Drupalomanii. Obecnie przygotowywane są kolejne etapy kursów dla średnio zaawansowanych Drupalomaniaków. Ja dziękuję za obejrzenie kursu i zapraszam ponownie na drupalomania kropka p l.